Ciężka jest praca farmera. Ciężka jest praca górnika. Oj, troszeczkę mi jeszcze tu zostało dokopać. Uff. Może by to wykopał? Nie wiem, czy wyjdzie. Nie, wy, nie wyjdzie chyba. To z chęcią wykopał to drzewo, bo to przeszkadza. Ale może wykopię. Nie wiem. Przekopię gdzie indziej. On to przeszkadza. Może wyjdzie. <laughs> Może wyjdzie, może nie. Już trzeszczy, to chyba wyjdzie. A jak się urwie, to kij w dupę. Wykopuję drzewko. Na co ono to będzie potrzebne, jak ono do dupy. Ono to nie zdaje egzaminu. Ona tutaj nie zdaje egzaminu. Kopię i kopię z tego gówno, z tego kopania jest. Łopatka sobie kica, tamto czacza. Koło sracza. Gitara. Tarararam pa pa parararam pa pa pa. Kurwa, ciężko wyciągnąć. Ja pierdolę. No muszę wyciągnąć. Ono tu nie urośnie.
Jak wyciągnę, to będzie dobrze. O, chodź tu, mały. Kurwa jest. Kurwa, wyciągnąłem. Ja pierdolę. O. O. Ziemią? O, jak ładnie wyszło. Super, jednak mi się udało. Na chuj to drzewko tu będzie potrzebne. A to same jarzyny są. Zabijają. Jeszcze tu. No. Udało mi się wyrwać. Ale gdzie nasadzę jabłonkę? Nie wiem, gdzie ją nasadzić. Przydałoby się gdzieś wsadzić. Tu jarzyna jest, tu jarzyna jest. Hmm. To też wyrównam i wystarczy. Kopania. Na dzisiaj. Jak dwa ary skopałem. Dwa ary skopałem ziemi dzisiaj. Ciężko jest łopatą. No to co zrobić? Jak to takie, tak, takie, prawo, takie prawo natury. Tu grabar nie wejdzie. Jedynie łopatą. O. Tu będą warzywa, jarzyny. Tu będę kosiareczkę sobie jeździł.